Kochani, zapraszam Was na kolejny wywiad z serii z facetami, o których marzą kobiety. Dzisiaj rozmawiam z młodym milionerem, bogiem internetu, Rafałem Masny. A tak naprawdę jakiś czas temu rozmawiałam, bo zobaczycie, że mi włosy się ścięły. E, zapytałam Rafała o to, czy faceci nie przeginają trochę z tą pornografią, czy kobiety... Czy jest w ogóle sens być zazdrosnym o porno chłopaka? E, ale też o to, czy faceci udają orgazmy. Chciałabym tytułować Cię młodym milionerem. Czy mogę?
Nie, bo to zależy, co to w ogóle oznacza. No ja, no ja nie mam na koncie na pewno miliona, a myślę, że wiele osób by spojrzało z takim politowaniem, gdyby zobaczyło prawdziwe saldo, no bo nie, no bez przesady, w sensie jest okej, ja nie zarabiam mało, tak, no bo to by było też trochę dziwne, gdybyśmy nagle zarabiali mało, bo mamy dużą firmę, tak, mamy prawie sto osób, no to gdybyśmy zarabiali mało, to, to by było po prostu trochę, no po prostu, no nie na miejscu, znaczy nie, to, nie to, że nie na miejscu, ale dlaczego?
Pożysz do środy?
Bo pytanie jest jeszcze takie, jest coś takiego jak net worth, czyli po prostu wycena i wtedy bierze się pod uwagę, ile ja mam udziałów w tej firmie i na tej, na tej podstawie się wycenia.
I ciach. I jesteś milionerem jednak.
Tak, i wtedy tak, no ale ja nie mam do dyspozycji tych milionów i nie sprzedaję tych udziałów, no więc jestem takim na papierze milionerem.
Mm.
To i tak pierwszy raz w życiu, kiedy ktoś mi to powiedział i dopiero teraz to poczułem, że może okej, fajnie, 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 muszę powiedzieć.
No widzisz, no już mamy ten pierwszy raz za sobą.
Tak.
W ogóle mnie y, nie interesuje to, z kim ty sypiasz, z kim sypiałeś. Nie robimy bulwarówki tutaj w ogóle, nie? E, jesteś teraz w związku?
Nie.
Okej. Mm. Ale potrafisz wejść w rolę mężczyzny, który jest w związku. Ja będę, chciałabym ci przedstawić problem mojej koleżanki. I mam taką cichą nadzieję, że powiesz, no nie wiem, czy rozwiążesz, ale może wytłumaczysz to, czego ona nie widzi.
Rozwiążę. Nie ma problemu.
Słuchaj, dziewczyna jest w związku z facetem, jest wszystko znakomicie, tylko jest taki jeden mały przypał. Zawsze po seksie kochają się w prezerwatywie i on tą prezerwatywę pełną zabiera.
A, ale zabierają do śmietnika?
Nie, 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 nie. By oni nie mieszkają razem, tak? Się spotykają. To jest na takiej zasadzie związek.
Okej.
Ona jakby jest wyprowadzana razem z nim, gdy on opuszcza jej mieszkanie.
Czyli to jest brak zaufania, tak?
No właśnie, wiesz, no, tak mi się wydaje, że to jest brak zaufania, ale tutaj małym krokiem skręcamy do tematu e, strach przed ojcostwem, strach przed wrobieniem w, w dzieciaka, czy jest coś takiego, taki, wiesz, głos, tak, w, w obecnych, obecnie w młodych mężczyznach.
Czy jest taki strach? Czy jest taki strach w mężczyznach? Powiem tak, poziom w jakiś sposób perfidii osoby, która musiałaby z zużytej <laughs> prezerwatywy wydobyć nasienie, po czym wprowadzić je samemu sobie tylko po to, żeby Rozumiem chyba zdobyć alimenty, no bo to chyba nie można mówić o miłości, jeżeli ktoś podstępem wrabia kogoś w dziecko. To raczej są korzyści finansowe, tak mi się wydaje, no bo gdyby, no, no, no nie, no jakby, czy, czy, to jest, on jej nie ufa, tak? No bo zabiera, to znaczy, że się stresuje, że ona może coś takiego zrobić. To jest dość absurdalne oskarżenie, ale może też oznaka, że jest bardzo porządny i sprząta po sobie.
Ach, no dobra, no a, uważam, że ty masz jeszcze daleko do myślenia o dzieciach, co?
Och. Nie no, jakby, no nie, no, na pewno w wieku naszych rodziców to... Nie, no jeszcze nie myślę o dzieciach, bo mam po prostu za dużo pracy i tyle.
No ale jesteś w wieku rozrodczym i wśród twoich znajomych...
Od osiemnastego roku, od piętnastego roku życia chyba jestem w wieku technicznie rozrodczym chyba.
Ale wśród twoich znajomych już, przypuszczam, te dzieciaki się pojawiają.
Tak, ale wśród znajomych starszych ode mnie. Mam znajomych, którzy mają po trzydzieści lat.
Ale trudno być młodszym od ciebie po prostu, no.
Nie, no ja mam dwadzieścia pięć, mam za dwa tygodnie urodziny, będę miał dwadzieścia sześć lat. To jest już bardzo zaawansowany wiek. Nikt nie może powiedzieć, że jestem młody, jak ktoś ma dwadzieścia sześć lat, młody, jak ma osiemnaście, jak ma dwadzieścia jeden. Na dwadzieścia sześć to jest już bliżej trzydziestki.
Do sedna. Czy jest jakiś, czy jest taki, taki problem?
Facet, który zabiera prezerwatywę, musi być niepewny w jakiś sposób. Choć ja wciąż uważam, że on może ją wyrzuca po prostu.
No nie.
No, no nic nie potrafię...
Słuchaj, ale wiesz, oczami wyobraźni zobacz tą pannę, która... Do, do czego doszło, że ona się zorientowała, nie? <laughs> Że takie coś się dzieje.
No to jest, to jest bardzo ciekawe pytanie, bo w sensie z perspektywy mężczyzny nie wypada mi mówić, że być może jest to kwestia paranoi kobiety i dlatego nie mówię tego przecież.
Ja jej, podpo- ja jej podpowiadałam, że wiesz, że może on udaje orgazmy i nie chce zostawić tego dowodu po sobie.
Ale!
Bo to jest jakaś myśl.
Okej, okej. To ja byłem kiepskim detektywem w tej sytuacji, ale być może też tak będzie. Tak może być. Hmm. Co on tam jeszcze może, może ma jakiś... Nie, no dobra, to może być ohydne. <laughs> To może ma jakiś fetysz, tak? Albo buduje coś.
A wy faceci rozmawiacie o udawaniu orgazmów?
My, faceci, udawanie orgazmu. W sensie w moim wieku, ja nie wiem, czy ktoś... W moim wieku nie wiem, czy ktoś udaje orgazm. W sensie nie wiem, czy ktoś ma ten problem. No bo udawany orgazm, z tego co mi się wydaje, pojawia się w związku, kiedy już twój partner jest, rozumiem, nudzi cię, tak? No to u mnie wtedy się zmienia tego partnera zazwyczaj, bo nie jesteś jeszcze jakby, to nie jest tak, że ludzie na przykład są ze sobą tylko ze względu na dzieci, albo o kurde, ożeniliśmy się, no to już teraz musimy ze sobą być. Jakby w moim pokoleniu też trochę chyba tak jest, że jeżeli ktoś musi udawać orgazm, to raczej kończy związek. I nie czuje się tak mega zobligowany, żeby teraz jego życie miało być sztuczne.
Słuchaj, no ale mam koleżankę, Która po prostu nigdy w życiu nie miała orgazmu, a miała wielu partnerów i oni o tym nie wiedzą, nie? I jakby bardzo często dziewczyny, które siedzą i w towarzystwie swoich facetów mówią, o, po prostu ten seks jest fantastycznie, fantastycznie. Jak ci faceci potem idą gdzieś do kibla albo na fajkę, a one wypiją jeszcze dwa drinki, to się potem okazuje, że ostatni orgazm owszem, ale siedem miesięcy temu. Więc yy, no, kobiety trwają w związkach mimo tego, że udają orgazm. To też pytam, czy to się zdarza mężczyznom. I to też nie musi być kwestia znudzenia, to może być kwestia...
Znaczy, nie no, jakby według moich statystyk, a prowadzę je dość e, skrzętnie, żadna z moich dziewczyn nigdy nie miała problemu z orgazmem.
Słuchaj, ja też wszystkim swoim facetom to mówiłam, nie?
<laughs> Statystycznie są po prostu bardzo zadowolone. Zawsze i
A co jeszcze mówią według tych statystyk?
<laughs> e, jest bardzo duży i, i e, jesteś świetny. Zawsze tutaj są jeszcze nazwiska wypisane. Nie, no prawda jest taka, że ja jakby ja na, mam taką miłą manierę, że na przykład pytam dziewczyny swojej, czy też nawet jeżeli nie jest to moja dziewczyna, hej, czy było fajnie, czy na przykład doszłaś, tak? Jeżeli dowiaduję się na przykład, że to się nie zdarzyło, no to yy, cóż, yy, biorę to do siebie i myślę sobie, okej, następnym razem postaram się znacznie bardziej.
I dziewczyny mówią ci, że nie udało się?
Znaczy tak, to zależy też, w sensie to zależy jakby czy ją lepiej znam, czy to jest faktycznie nasze pierwsze spotkanie, no bo jak to jest pierwsze spotkanie, to trochę nie wierzę w zaufanie tak naprawdę zarówno z jej strony, jak i z mojej, więc, ale jak spotkamy się już drugi raz, no to wiadomo, że jakby, że fajne,
To jest już myśl taka, że chodzisz do łóżka z ludźmi, którym nie ufasz.
znaczy może inaczej, myślę, że za pierwszym razem nie zapytałbym dziewczyny, czy miała orgazm. Myślę, że raczej bym starał się to wyśledzić po prostu po y, tonie jej głosu, po paru rzeczach.
Opowiedz mi o tym.
No co, w sensie jak to jest, jak kobieta ma orgazm?
Nie, no i e, czy uważasz, że masz kompetencje wycenić, kiedy jest orgazm prawdziwy, a kiedy jest udawany po głosie?
A kiedy jest prawdziwy, kiedy jest fałszywy?
Zasypiasz, nie zasypiaj. Tak.
Nie rozumiem, dlaczego kobieta miałaby udawać orgazm, jeżeli nie jest moją dziewczyną i nie jest ze mną w długoletnim związku i jej w jakiś sposób na tym zależy. Jeżeli, no to tego nie rozumiem. Nie, nie, nie potrafię znaleźć motywacji. Bo co? Bo chce mi podnieść samoocenę? Thank you, ale why?
Bo może wiąże z tobą jakieś plany i myśli, że to się do tego przyda.
Budowanie na takim gruncie czegokolwiek, o...
Nie, no ale wiesz, może myślisz, że jak będziesz przekonany, że byłeś tak znakomity, to chętniej do niej oddzwonisz.
No, przysięgam, że to nie jest tak, że ja jakoś jakby chcę unikać tego tematu, po prostu jest to dla mnie bardzo obce. I nie to, że sam jakby udawanie orgazmu, żeby to też nie było, że ja teraz jestem taki ekstra, że po prostu tylko puch, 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 i puch, i tutaj już potrójny orgazm jeszcze, ale po prostu no to jest taka tematyka, o której ja słyszałem z filmu, nie?
To ja te...
Że, że ktoś, że orgazm udaje, że prezerwatywy zawiera.
W jakim ty świecie żyjesz? Słuchaj, no nie, no ja mam, wiesz, mnóstwo koleżanek i większość z nich...
No w normalnym, właśnie takim... A co one mówią temu mężczyźnie nie mogą powiedzieć, hej stary, jest, jest, jest taka sprawa.
Nie, on się nie, nie mówi się o tym. Słuchaj, no to być może to jest ten moment, kiedy ci muszę powiedzieć, najprawdopodobniej, a ja przyjaźnię się nie ze, z jakimiś zezwierzęcymi dziewczynami albo z jakimiś, wiesz, lewymi.
A po, dlaczego się nie mówi?
Po prostu najprawdopodobniej nie wiesz o tym, ale byłbyś nie tyle, że bardzo wyjątkowy czy, czy szczęściarzem, tylko byłbyś niereprezentatywny, gdyby się okazało, że jednak nie udawały.
A, przepraszam?
Byłbyś pewnie jednym na, jeden na milion mężczyzn, który przez całe swoje życie... Spo...
Ale ja nie mówię, że ja przez całe życie. Nie, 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 nie. Ja nie twierdzę, że za każdym razem dziewczyny, które ze mną sypiają, mają orgazm. Po prostu twierdzę, że jakby pytam o to i staram się zmieniać sytuację, która jest na przykład negatywna, tak? No seks powinien być chyba w związku czym, czymś takim najbardziej fajnym, w sensie takim, no po prostu przyjemnym dla obu stron i fajnie, żeby obie strony jakby troszczyły się o to, żeby on był dla, też te, dla tej drugiej strony przyjemny. Więc w tym ja widzę tą rolę mężczyzny, który na przykład zapyta, czy hej, czy było fajnie, czy ten, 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 ten. I też nie zapyta, hej, czy było fajnie, tak, okej, super, dobra, to <laughs> idziemy spać. Tylko na serio, a ten, a może coś inaczej, może coś zaproponuję, może ty masz jakąś fantazję, może ja mam. Tak, to, tak powinna, tak każdy związek powinien wyglądać i, i to, to nie czy to jest seks, tylko czy to jest wybór mieszkania, pizzy, wczasów razem. W sensie te mechanizmy powinny być takie same. Jeżeli na przykład yy,
Wiesz, wszyscy czytaliśmy te, te romanse albo na, wychowywaliśmy się na modzie na sukces, więc wiemy jak...
no wszyscy, tak, wszyscy wiemy, że jakby wakacje to pa, palmy i tak dalej, no nie, ale no serio, w sensie, jeżeli na przykład mamy jechać na narty, a ktoś kurde nie lubi jeździć na, na nartach, no i ta osoba będzie udawała, że jej się podobają narty, żeby mi się przyjemnie jeździło, no to to jest absurdalne. No to co się dzieje w tym związku?
A może słodkie?
Co?
Może słodkie.
No ale co innego jest powiedzieć, dobra kochanie, jedziemy razem, ale ja będę robiła coś innego, bo po prostu nie lubię nart, a co innego jest udawanie, że mi się podobają narty. Widzisz to? To jest ten sam wyjazd, na który jedziemy razem, tylko że na jednym z nich obie osoby fajnie się bawią, a na drugim jedna osoba się fajnie bawi, a druga tworzy jakiś wyimaginowany świat, żeby ta druga się fajnie bawiła.
I to potem na pewno wyjdzie, bo to nie ma, nie, nie ma takich rzeczy, że to wyjdzie. Potem to będzie jakaś frustracja, to będzie coś, to będzie kolejna tajemnica. Jak pozwalamy na taką pierwszą, no to już pewnie potem znacznie łatwiej jest nam pod dywan. No dobra, to udawałam, że mi się podobają wakacje, to jeszcze sobie orgazm udam i to, i to, i to, i to, i to, i to. Z męskiej strony na pewno może być tak samo. Pff, tylko... No tylko, tylko, koniec.
Powiedziałeś o sobie, nie jestem empatyczny, ale jestem troskliwy.
Nie jestem empatyczny, jestem troskliwy. Myślę, że... E, Zasadniczo e, nie jestem jakąś bardzo empatyczną osobą.
Powiedziałeś, że, powiedziałeś, że jesteś troskliwy. Jak wygląda, jak to się przejawia? Co przygotowujesz swoim dziewczynom na śniadanie?
Niestety problem polega na tym, że ja nie gotuję, e, więc pewnie poszlibyśmy gdzieś i zjedli to śniadanie. Ewentualnie, gdybym miał jedzenie z pudełka, to oddałbym jej swoje jedzenie z pudełka i to się zdarzało. Tak, to się zdarzało. Więc przygotowałbym jej e, to, co aktualnie <laughs> dostałem do jedzenia.
A co masz w lodówce?
W lodówce mam imbir, sok malinowy, cytrynę, limonkę, ponieważ mam składniki na zimową herbatę i mam sześć rodzajów herbat, dwa rodzaje miodu, trzy rodzaje cukru i robię bardzo dobrą zimową herbatę. Brzmi głupio, ale tak, tak jest.
Znane są badania profesora Zimbardo, który przejechał się kiedyś po męskości z troską oczywiście. No i generalnie powiedział, że my kobiety mamy tak przerąbane. Znaczy on tego nie powiedział, ale to wynika z tych badań, ponieważ współcześni młodzi mężczyźni przepadli w porno i gry.
Niewątpliwie, niewątpliwie nie jesteśmy ewolucyjnie przystosowani do tego, żeby opierać się przyjemnościom, które są tak łatwo dostępne. Po prostu jemy, bo bardzo lubimy cukier, po prostu masturbujemy się, bo porno jest wszędzie, no nie wszędzie, ale jest dostępne, no jest w każdym telefonie, więc jest wszędzie. No i gry komputerowe, akurat ja nie gram w gry, więc ciężko mi akurat to zrozumieć i przypisać temu jakąś ewolucyjną drogę, która zabrnęła aż tam, ale no po prostu nie gram w gry, nigdy nie grałem.
A no dobrze, pornografia. Czy twoim zdaniem jest sens w ogóle być zazdrosnym o pornografię, gdy się wywraca o taką stronkę u swojego chłopaka?
Myślę, że nie. Myślę, że ewentualnie można kontrolować, ile tej pornografii jest, bo słyszałem o takich efektach, że pornografia buduje bardzo nierealistyczny obraz seksu i być może potem mężczyźnie brakuje czegoś, co widzi w porno, w prawdziwym życiu. I to może być niefajne, bo będziemy chcieli może czegoś, czego nasza dziewczyna nam nie zapewni, w znaczeniu jakiegoś fetyszu, może na przykład nie będziemy, <laughs> no bo też połowę pozycji tak naprawdę, bez jakiegoś tam zestawu luster w domu, to nawet jakby nie zobaczymy w ten sposób jak w pornosie. Więc jakby ktoś na przykład Bardzo się zajarał jakąś pozycją, ale potem by się okazało, że dziewczyna mu przeszkadza, bo jest na jego plecach, no to to mogło być problematyczną sytuacją, co nie? Ale no z tego co wiem, to porno po prostu tworzy nierealistyczny obraz kobiety i seksu w ogóle w twojej głowie, więc pod tym względem jest niebezpieczne.
No dobra, ale już wiem, że nie uciekniemy od niego, że ono jest.
No nie, no raczej nie uciekniemy. Znam metody takie, że kobieta produkuje po prostu na przykład własne zdjęcia, w sensie po prostu robi sobie zdjęcia nago i wtedy mężczyzna tak jakby wierniej może y, masturbować się przy jej zdjęciach. No tylko ja też nie jestem wielkim fanem robienia sobie zdjęć nagich, bo potem wychodzą zaraz jakieś sprawy, że ktoś się mści, że one wyciekną gdzieś, no i potem ktoś mówi, no kurde, no serio, po co sobie robisz takie zdjęcia? To jakby to jest proszenie się o to, żeby one wyciekły. No więc y, ja jestem raczej z tego, z tych mężczyzn, którzy no raczej nie są mega zwolennikami tego, żeby moja dziewczyna produkowała mi materiały pornograficzne. Nie będę raczej naciskał.
Odwróćmy sytuację. Gdybyś wiedział, że twoja dziewczyna permanentnie wisi na stronach pornograficznych, co byś sobie pomyślał?
No właśnie, to jest słowo klucz. Permanentnie. Jakby, jakby no, zapytałbym ją, <laughs> kurczę, kochanie, ja wiem, że tam jest Roko i pewnie dużo innych prominentnych postaci, które robią niesamowite rzeczy, ale jestem też ja i może pogadajmy o tym, żeby kurde skierować trochę tej twojej atencji z tego porno na mnie, a ja postaram się zrobić najfajniejsze salto po prostu, czy co tam trzeba zrobić, żeby ci było dobrze, albo że...
Bo co mnie zastanawia, czy to jest w ogóle konkurencja, czy, czy to jest właśnie start w tej samej konkurencji, czy to jest coś, co żyje um, dużo dłużej z tym mężczyzną niż ta kobieta, było, jest i będzie.
Nie no, to jest zupełnie co innego, w sensie porno nie...
I to jest element um, in, intymności tego konkretnego człowieka.
Mhm.
To jest moja sprawa, jakby na jakie strony wchodzę.
No ja też myślę, że jakby nie wiedziałbym o tym, że moja dziewczyna jakby musiałaby naprawdę zostawiać ślady, że, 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 że chodzi po tych stronach pornograficznych, bo ja też no, cenię sobie taki element prywatności w związku jednak i no, nie do, jeżeli, jeżeli ona nie chce, żebym tego zauważył, to ja bym tego pewnie nie zauważył. A jeżeli by chciała, to znaczy, że to jest już inna, jakby inne jest podłoże tego problemu.
Rafał, czy ty jesteś już w wieku, w którym gdy spotykasz kobietę, która tobie się podoba, to patrzysz na nią już pod kątem, to będzie moja żona, będzie rodziła mi dzieci?
Mm, nie planuję jeszcze zakładać rodziny, więc raczej nie, ale wiadomo, że y, jak się spotyka dziewczyny, To ja mam taką myśl na przykład, czy to by było coś więcej, czy to by było coś więcej więcej na przykład.
A gdzie dzisiaj jest to więcej? W sensie, gdzie dzisiaj są limity w, ta- w takim razie?
No nie no, dzisiaj limity są po prostu na związku.
Wspólne mieszkanie?
I nie, not yet. W sensie jeszcze ja nigdy nie mieszkałem z dziewczyną, więc na pewno musielibyśmy pomieszkiwać u siebie i dopiero później wspólne mieszkanie.
Wiesz, bo mówimy w momencie, w którym jesteś w wieku, gdy nasi rodzice już przypuszczamy.
Tak, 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 ale nasi rodzice nie mieli Instagrama.
No, słuchaj, powiedziałam, że nie będę rozmawiała z tobą o twoich związkach.
Nie, to nie...
E...
Nie mówię, że Instagram jest jakby niszczycielem związków i to był żart, chodzi po prostu, chodzi po prostu o to, nie widziałem.
A widziałaś mój profil?
Przepraszam.
Chciałam cię zapytać jeszcze, Rafał, czy lepiej, lepiej zdradzać, czy być zdradzanym?
Naprawdę bardzo mocny wybór. Pff. Filozoficznie rzecz biorąc, lepiej być zdradzanym, bo ty jesteś moralnie czysty. Życiowo rzecz biorąc, lepiej chyba zdradzać, no bo wtedy możesz przestać zdradzać na przykład, albo zakończyć ten związek i gdzieś wyjść chyba z tym tak na, na ten, na prostą. Tak mi się wydaje. A, ale to nie jest dobry wybór. To nie jest zasadniczo, bo obie opcje są raczej słabe. W jednych ktoś cię oszukuje, w drugich ty kogoś oszukujesz i najprawdopodobniej siebie. No więc tak średnio. Myślę, że nie chciałbym być zdradzony. Nie miałem takiego doświadczenia. Nie miałem.
Jak to jest możliwe?
No, mam dwadzieścia pięć lat.
No ale trochę już kobiet miałeś w życiu.
No tak, ale może nie byłem w tylu długich związkach po prostu, żeby ktoś się mną znudził.
A jak najdłużej? Jak długo trwał?
Półtora roku. Półtora roku, ale wszystkie inne pół, więc...
No dobra, jak rozumiesz, narzuca się kolejne pytanie, ale ty zdradzałeś?
Yy... Ja jak byłem młodszy, zdradziło, zdarzyło mi się, zdradziło mi się, ale nie jestem z tego zadowolony. I to nie jest tak, że... No jakby wiem, że to było po prostu niedojrzałe i, i, i tyle. No nie, nie widzę powodu, żeby ktoś się miał na przykład się z tego cieszyć albo być dumny. No, no tak, to prawda, w sensie zdarzyło mi się, no
Na początku naszej rozmowy ustaliliśmy, że jednak jesteś młodym milionerem.
papierowym, ale
No tak, to ty dopowiedziałeś. Czy nie obawiasz się w momencie, w którym masz już pozycję, jesteś rozpoznawany, tego, że kobiety, które pojawiają się na twojej drodze, mogą nie zakochiwać się w tobie, a w twojej pozycji?
jakby wyobrażam sobie, że jeżeli ktoś nie jest w stanie tego rozpoznać, to
A nie towarzyszy ci taka obsesja?
jak ktoś potrafi Udać zainteresowanie drugą osobą i zrobić, i zbudować cały związek dla pieniędzy, znaczy, że ta pierwsza osoba też się nią niespecjalnie interesuje, jeżeli nie zauważyła, że coś jest podejrzane, albo że oni się w ogóle nie dogadują za dobrze. No ja, może ja mam wysokie wymagania po prostu w, w stosunku do dziewczyny, którą szukam i w stosunku do związku w ogóle, ale ja wymagam, żeby to była też mega relacja partnerska. Nie żeby na przykład dziewczyna była mi podległa i robiła to, co ja mówię. W życiu. To mnie w ogóle mnie nie interesuje. To ma być autonomiczna jednostka, która akurat chce ze mną iść przez życie i ale też samodzielna. Nie to, że nagle mnie nie będzie i ona o, nie, nie ma co robić i jest bezradna. No nie ma takiej opcji. Ja nie, nie szukam czegoś takiego. Dlatego dla mnie to jest tak absurdalne. M- może faktycznie w wielu innych a, teoriach związków, czy też powiedzmy obrazach związku, które ktoś ma, no to to jest okej, bo on chce mieć dziewczynę, która będzie robiła to, co on mówi, które on będzie jej wszystko zapewniał, no i ten układ będzie super, a ona będzie też chciała mieć takiego mężczyznę, ale w ogóle jakby nie jest to coś, co mnie, czego ja szukam w życiu.
Robiłam niedawno wywiad z kobietą, która jeździła po małych miastach w Polsce i coachowała dziewczyny w kwestii osiągania celów. Były to dziewczyny, które trafiły do urzędu pracy, bo albo przekwalifikowały się, no ale generalnie były na, na bezrobociu i to miało je dźwignąć. I to, co ją zmartwiło, to to, że ogromna część tych kobiet za główny cel swojego życia rozpisuje posiadanie męża. Więc być może tutaj jest pies pogrzebany.
Ale czego my oczekujemy? To jest osiem tysięcy lat patriarchatu. I nagle od lat sześćdziesiątych, kiedy była trzecia fala feminizmu, tak, Simone de Beauvoir, jest jakaś zmiana. I my teraz się dziwimy, że kobiety, y, duża część kobiet za główny cel swojego życia y, jakby daj, obiera znalezienie mężczyzny. No dobra, no na podstawie historii, w sensie to po prostu jest bardzo z nas zakorzenione, w kobietach zakorzenione. No i zanim my to zmienimy, zanim ta świadomość będzie taka powszechna, no to wiadomo, że minie trochę czasu. Muszę powiedzieć, że był to dla mnie bardzo ciekawy wywiad z tego powodu, że nigdy wcześniej e, nie miałem wywiadu, który był na ten temat, na temat kobiecości, na temat męskości. I muszę powiedzieć, że wszystkie rzeczy, które powiedziałem, były nowe, po prostu ze względu na to, że ja y, nigdy nie odnalazłem się w sytuacji, kiedy musiałem o tym mówić na głos tak długo, bo trwało to ponad godzinę. Dziękuję.